Hej, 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 tutaj Arkos i Stachu.
Siemanko.
Yy, właśnie tutaj rozpoczęliśmy sobie koszenie drugiego pola.
Byłem pierwszy.
I w tym odcinku wnerwiliśmy się. Trudno, co będzie, czy cena będzie wyższa, czy niższa. Sprzedajemy soję za dwa tysiące osiemset dwadzieścia pięć. I nas już to nie obchodzi, co będzie, jak będzie i gdzie będzie. Sprzedajemy za taką cenę. Później najwyżej będzie albo wyższa, albo niższa. Mamy to.
Będziemy płakać później.
Będziemy płakać, ale trudno. Będziemy mieć przynajmniej jakieś pieniądze i środki na pracowanie. W sumie jakbyś kosił teraz kombajnem, to by było bardzo opłacalne.
Ten header mogę kurwa odłożyć. Dzięki. <laughs> Header. Tu. Biorę przyczepę.
Aha, dobra.
I...
To ja na razie tutaj zostawiam.
Soję.
Albo nie, odjadę. Albo wysypę w sumie.
Ale...
To jest w sumie bardzo dobry pomysł.
Dobra, młyn zbożowy, tak?
Tak. To, to jedziesz tym traktorem? Ty wiesz co, to ja podczepię, a ty tym, tą przyczepą może weź.
Tak. Którą? No największą wziąłem.
Tą przyczepą jedź. A ja wezmę, ja mam więcej, ja mam dwieście koni, to pociągnę tą i tą przyczepę, co mam.
Czekaj, pierw pan.
Ty, ale żebyś, ty, ale żebyś nie sprzedał. Wiesz co, nie, nie, zostaw mi, zostaw, zostaw ją. Zostaw ją mi. Weź tamtą przyczepę.
No ta jest większa przecież.
Wiem, ale jak ty sprzedasz teraz, to później będzie cena spadała. Dlatego ja będę musiał szybko jeździć.
Nie.
Tak, tak będzie właśnie. Więc ewentualnie...
O nie, czekaj. Zrobimy inaczej. Yy, młyn zbożowy, tak? Bierzemy.
A ja nie będę, nie mogę podczepić tą przyczepę.
Yy, ja tam jeszcze... Ale jeszcze jedną przyczepę tam zawiozę, rozumiesz? I będzie już przy tym, przy młynie.
Dobra, to daj mi już tą.
Rozumiesz?
To weź tamtą napełnij, ja tą pojadę.
A to to możesz wziąć?
Tą nie mogę właśnie. Znaczy tamtą nie mogę, a tą mogę. Więc zostaw mi ją. Weź tamtą. Napełnię.
Zapomniałem, że to możesz podczepić. Not bad, not bad.
Ty, a jakbyśmy wypożyczyli jeszcze jedną przyczepę? Ile cena jest? Tysiąc, tysiąc, tysiąc złotych, ale tysiąc złotych.
Nie, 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 nie wypożyczaj.
Żydzisz?
Nie, nie, nie opłaca się.
Tysiąc złotych. Nie opłaca.
No, ale właśnie cena może rosnąć trochę. Soi, rozumiesz? O to chodzi też.
Dobra, ja minimalnie wysypę jeszcze tą, co mam na... Yy...
Jedź.
Dobra. Zostawiłem sobie trochę.
Czy jak mnie wywali z gry, jak będę na tym, na spuście.
<laughs> Nie, ale nie spuszczaj na razie, poczekamy. Sprzedajemy wszystko za dwa osiemset ileś, więc widzowie widzicie, no ciężko jest y, grać, jak gra nas, no, rucha w dupę, no. No nie ukrywajmy <laughs> tego. Ta gra nas nie lubi.
Słowa. Aż się wzruszyłem.
<laughs> No niestety. Widzowie, tak już jest w tym życiu. Chcecie dobrze, a wychodzi jak zawsze. Dobra, ja tu pracownika w sumie za, da, za, no, yy, dałem. I soi. Soje na razie nie by...
E, wiesz co? Nie! Arkos, poczekajmy, aż on skosi tym kombajnem też.
No tak, tak.
Bo on soję kosi, no.
Właśnie o to mi chodziło, nie? I w sumie to rzepak zasiejemy tu i tu sobie.
Aha.
Będziemy sobie na razie rzepaczku troszeczkę, trochę tego, trochę tamtego. Nie będziemy się już bawić z nimi.
Nie, soję też można siać, nie ma problemu, nie?
Nie, bo może się odbaguje. Dlatego rzepak będziemy sobie teraz może bawili się. Ładnie.
Dobra. Ja przechodzę tu. On co tu robi? Żeś spuścił trochę, widzę. No to ja może kombajnem popracuję.
To czekaj, to może...
Jutro znowu będzie pomidor.
Jakby się... To czekaj, może jakby się ustawić.
Because, because.
O, i U na prawą stronę.
I am because.
O, i tak by to zrobić. Wysyp na prawą. A tu będzie wysyp na lewą. Tak, lewa i lewa. No i teraz będzie kozak. Będzie sztosik. Totalny sztosik, widzowie.
E, weź kamaza z środka pola, bo zaraz się pracownik zatrzyma.
Ty, wióry są za dwieście trzy.
To nie jest źle w sumie. Ja bym kupił te wszystkie drzewa, powycinał. Naprawdę. Bo te drzewa, na co nam te drzewa? I no blokują szczerze. Bo chcesz przejechać z pola na pole, to one blokują. Dlatego powycinamy je.
Ale tych brzus nie możesz wyciąć.
Możemy. Bo to jest, tak, to jest nasz teren, nie możemy je wyciąć.
Nie. Udowodnić ci? Patrz to, gościu.
No, no to już tnę, już tnę je.
Nie, nie opadnie, nie ma opcji. Przetniesz, ale nie spadnie. sto procent. Opadło?
No.
Ej, to gra mnie ciągle ruchała w dupę.
<laughs>
No bez kitu, jak ja kiedyś próbowałem to ściąć, to nie mogłem. Ona mnie wzięła i wyruchała ta gra. Żeby pies ją jebał.
Dobra, weź koś może, żeby pieniędzy nie tracić.
No nie mogę wejść do kombajna, bo chuj, nie da się zwolnić.
<laughs> To nieźle. Tytuł odcinka: ogromna sprzedaż soi.
W końcu.
To jest.
No nie z soją.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Kurwa, śpiewasz? Uspokój się.
Nic. Już.
Nie. Nie liczę godzin ani dni. A, ten ma tym się wrzucał. Dobra. Chyba że pokaż to.
Nie liczę godzin i lat. Nie, powiem ci dobrze, że sprzedaliśmy za pięć dziewięćset, bo jest teraz za pięć siedemset jajarz.
Jak się sprawdzało y, pola, cenę ich?
Yy, Escape, yy, Global, X i bierzesz sobie.
A, dobra.
Ja bym kupił pole jedenaście, ale to później.
Najpierw to chyba zainwestujemy w traktor i w ten siewnik z kultywatorem. Ja tak myślę.
Yy, w owce, naj, najpierw w owce.
No, no, w sumie Arkos, nie. Musi być ten kultywator, bo tracimy w cholerę pieniędzy i czasu.
Na dwie maszyny. Bo siewnika nie puściłeś. Czemu siewnika nie puściłeś?
No, żeby pieniędzy nie tracić. <laughs>
No właśnie. A tak to by był jeden i zobacz, ile by roboty robił już.
Tylko musielibyśmy mieć wtedy lepszy ten
No i dlatego trzeba...
kombajn.
No nie... Co kombajn?
A na razie mamy takie maszyny, które sobie obsłużą to. Fiat bardzo mało pali.
Nie. Ja myślę, że trzeba sprzedać Fiata i tego...
Nie, Fiat, Fiat ma za dużo koni i jest za mocny do takich rzeczy.
I...
Więc Fiat...
Sprzedać Fiata, siewnik i kultywator. Fenda na chwilę zostawić, ale albo go też...
Nie, Fenda bym, Fenda bym sprzedał szczerze.
No to Fenda, Fiata zostawić, tak?
No bo Fiat jest mocny w sumie.
Ale mocniejszy Fend chyba jest.
Nie, Fiat ma sto pięćdziesiąt.
Ale wiesz, jak sąsiada dupa szczypie, że mamy Fenda?
<laughs> Mówisz?
No mówię. Nie no.
I Fen, Fiat, Fiat jest o tyle mocniejszy, że masz, jedzie wolniej i ma lepsze przełożenia, byku.
No to, to tak, zost- czyli zostawiamy Fiata.
No.
Yy, to tak, ja myślę, sprzedamy soję, sprzedajemy Fenda, kultywator i siewnik. Yy, kupujemy najpierw ow...
Albo nie, w sumie powiem ci, kultywator i siewnik to bym zostawił.
Nie, najpierw... Nie! Po co ci? Jak kupimy nowy ten... Z... Najpierw owce zobaczymy, jak wyjdzie. Bo z drewnem to jeszcze...
No, najpierw musimy owce.
Z drewnem to jeszcze się pobawimy, mamy czas, bez problemu.
No.
To jeden sezon i będziemy się z nim bawić. Ale... Tak, yy, ja bym... Najpierw owce, tyle ile pieniędzy nam zostanie, to pomyśleć, za ile się sprzeda Fenda, yy, kultywator i siewnik. I czy nam styknie na, nie wiem, Waltrę albo coś, no nie wiem.
No.
Albo na jakiegoś mocniejszego Fenda, albo na cokolwiek. Nie wiem.
Nie, wiesz co, ja, ja bym może kupił już y, tego.
M T Z kupujemy, koniec.
Y,
Nie ma dyskusji. M T Z kupujemy.
co kupujemy? No to muszę, muszę wgrać go.
M T Z. Znowu te pierdolone mody.
<laughs>
Dobra, to M T Z nie kupujemy. Bo znowu nie będę mógł wejść na serwer.
Nie, będziesz mógł, bo wgrasz tylko sobie tego.
No tak. Wgrałem sto modów, z czego dwadzieścia nie działa.
<laughs>
Więc koks.
O, Deutscha kupimy.
Którego?
Tego ostatniego, co jest ostatnim w tym, yy, seria dziewiąta, ale z trzysta dziewięćdziesiąt sześć koni.
Właśnie dużego trzeba kupić. Nie małe, duże.
No, największego, największego. Co ma trzysta dziewięćdziesiąt sześć koni, bo jest chipowany.
Deutz, Deutz. Ale serii dziewiątej?
Tak.
Y
Ten najładniejszy.
czekaj. Ale on nie jest na samym końcu, on jest przed Waltrą, tak?
Na samym końcu jest, bo tam jest ta lepsza wersja.
Przed, przed, przed Masejem.
Lepsza wersja, bo to jest modyfikacja.
A.
I możesz gąsienicowy układ bieżny.
No to tego bierzemy. I aku... No i chuj, kurwa. W dupę.
Ewentualnie możemy wziąć też sobie case'a, Magnuma. Nie wiem, to już takie są takie, powiedzmy.
Bierzemy Deutza, y, do, Deutza serii dziewiątej.
Bo Fendt, powiem ci tak, Fendt tysiąc możesz go zrobić na pięćset siedemnaście koni.
Nie. Fendta nie będziemy kupować, bo jest za drogi w ogóle.
Ale Fendt pięćset siedemnaście ma dużo koni.
Fendt jest w ogóle zjebany, kurwa. Ceny z kosmosu, wszystko, kurwa.
trzysta tysięcy, a ten za trzysta dwadzieścia dziewięć praktycznie. No i jest mocny fest.
Ale człowieku, mamy określony budżet.
I tyle samo mocy jest. Tylko jest dwadzieścia tysięcy droższy.
Haj mnie dzbanie jeden, bo dwa razy nie będę powtarzał i wiecznie żyć też nie będę. Eee, gdzie są siewniki?
Siewniki są w narzędziach.
No w tych przyczepach, nie?
No. No i koszt sto cztery tysiące.
Sa- sadzarki?
Koszt...
Gdzie są siewniki? Czy sadzarki to siewniki?
Gdzie, gdzie ten dziewięciometrowy Horsch, Horsch dziewięciometrowy kosztuje sto cztery tysiące.
Kurwa, gdzie jest? Bo sadzarki mam, a siewników nie mam. Sprzęt leśniczy, ochrona, czołowy, siewniki.
Nie wiem, byczku, nie wiem.
To tak. Szybko patrz, bo zaraz kombajn jeszcze wpadnie. To ten. Pronto dziewięć kupujemy, tak? On ma dziewięć metrów.
No. dziewięć metrów ma i ma...
O kurwa, kombajnem się wpierdolę. Yy, podjedź tu do mnie.
Nie, błagam, nie do stawu.
Podjedź tu do mnie.
Kurde! <laughs> Do stawu.
Podjedź tu do mnie szybko.
Już. Takie kurde do stawu.
Ro- rozładunek. Szybki, a ja patrzę dalej siewnik, bo...
Koś, koś, koś.
Nie, mam sto procent, kurwa.
O kurde. To ty szybki jesteś.
A czekaj. A ten dwunastometrowy Lemken?
Ale to jest sam siewnik.
A, dobra, to dupa. Dobra, czyli sto tysięcy, no to z tym Deutzem musimy mieć trzysta tysięcy.
Dobra, czekaj chwilę. Stop. Musimy kość. No nie wezmę tego na raz, no kurwa.
Bo źle to skosiłeś, bo tam kawałek masz.
Nie, bo pracownik pijany był, kurwa. Ja dobrze.
Weźmiesz to na raz, weźmiesz to chyba.
Jezus. Jak nie będę pijany. O, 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 o. Na lagach to tak niełatwo jest. Powiem ci. To by się mieści na tego, bo... No właśnie. Bo pełna przyczepa, a to dalej się sypie.
<laughs>
Ja mówię, coś się zbukowało. Ewidentnie. Na hajs.
Chcą nas wyruszać. Tak jest.
Ciszy jak?
Cena soi nadal się trzyma. Nadal jest dobrze.
No to dobrze. E, ile mamy jeszcze w silosie tak w ogóle? Czekaj. Tu. W silosie sześćdziesiąt ton. sześćdziesiąt pięć ton.
No.
Niedobrze, niedobrze. Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Dobra. Zjedź z pola, zjedź z pola, żeby się pracowniki nie bugowały.
No ja jadę do tego. Ty, a nie, dobra, to ty jeszcze doładuj się, a ja jadę na bazę. No po polu jedzie świeżo za sianem, co za cham. O, to nie wiedziałem, że te drzewa się da ściąć. No co jest, kurwa? Jak miałem własną farmę, to nie mogłem ich ściąć, no. Oszukali.
Dlatego mówię, kupimy sobie tą maszynę rębaka.
Ale to później, to na spokojnie, dobra. To jedź na młyn zbożowy, a ja się teleport...
Szczerze powiem ci, myślę, że to jest bardzo dobre, że w następnym odcinku w sumie można to już.
Czego ty tak ustawiłeś tego Maseja?
Ej, bo jest syp na prawo, nie ruszaj.
Tu jest syp na prawo?
Tak.
Tu jest do góry, debilu.
Nie, na prawo jest tam. Ustawiony, ustawiony jest już.
Niemożliwe, no. No niemożliwe, że na prawo tu jest, no. Kurwa, nie wierzę. On do góry się... Choć, no... Ty sam kurwa nie wiem. Tak dawno grałem.
Tam masz y, w, w oznaczeniu.
Tak dawno grałem, że nie wiem.
Usyp.
F jeden. Rozpocznij wyładunek. Kierunek wyładunku prawo, no dobra. No to jednak racja.
No.
Dobra, no to sypiemy.
Syp. Tak.
Ale pieniędzy.
No, do przodu idzie wszystko.
Zaje... Kurwa. Czemu ta gra mnie wali na łeb i nie mogę wykręcić, ponieważ lagi mam. Dobra, lecimy przez pole, mam to w dupie.
Nie, na razie nie nasze pole, więc możemy jechać.
dwieście... Ej. Jeszcze.
A i tak skultywowane, widzę ładnie. To.
No na linkę mnie weź.
<laughs> Na linkę.
Będzie szybciej. Szybciej będzie.
Nie, bo skrzynię biegów.
No sąsiad też ma Kamaza, no co za złodziej.
Nie, on ma Daihat, on ma Daihatsu.
Zobacz, jedzie nim. To lepsiejsze chyba, nie?
Nie, Daihatsu to jest z Chin. To jest, to jest gorsze i tańsze.
To tak? Dobra, walę przez nasze pole na prosto, mam to w dupie. Rzepak nigdy nie dobije ceny dwa tysiące osiemset, więc... Wysrane. Ty, ale zostaw mi coś trochę. Dobra?
Zostawię ci.
No, ja myślę. Dobra, już wypierdalaj, kurwa. Też chcę. Trochę na ziemię trzeba rozsypać. Jak to się sypie?
No sznela, sznela, na co czekasz? R.
No co tak mało? Zostawiłeś, myślałem, że pełną przyczepę będę miał.
Ja no powiem ci, ja za, tak zadowolony z tego Kamaza jestem. Jest naprawdę tak dobra maszyna.
Popatrz, teraz byśmy dobili yy, te parę tysięcy, paręset tysięcy, żeby mieć yy, tego Deutscha i tego, no, ten siewnik, nie?
No.
No właśnie nie wiem, czy nie lepiej pierw to go kupić dojca i siewnika.
Czy...
Przez, przez osiemnaście sezonów to na robotników tyle nam pójdzie hajsu, co kosztuje yy, owce, co kosztują tyle owce.
Ty, możliwe, że będziemy mieli czterysta tysięcy.
Wiesz?
No, jest taka możliwość. Pamiętaj, że masz syp na prawo.
Tempomat mi nie działa.
Syp na prawo, więc z lewej się ustaw.
Pierdolisz, z prawej podjadę. Jak na prawo, to na prawo. Uwaga, ostatnia przyczepa soi. Ach, jak cudownie pozbyć się gówna z gaci.
<laughs>
Nie było gówno w gaciach, nie?
Ty, a pszenica?
Ry.
Mamy pszenicę jeszcze do sprzedania. Ale nie ma do, ale nie ma dobrej ceny na pszenicę, bo jest tysiąc sto pięćdziesiąt trzy.
A po ile jest? No to nie.
Możliwe, że będzie do góry leciała, no ale to...
Ile Fenda się sprzeda? Będzie trzeba zobaczyć. Jak sto tysięcy dostaniemy z siewnika, kultywatora i Fenda, to kupimy sobie wszystko i będziemy na zero. Z kredytem na pół bańki.
No, albo kredytu dobierzemy.
Albo jeszcze dobierzemy. Bo pół bańki akurat. To osiemdziesiąt tysięcy.
Wiesz co? A może zobaczę, ile, na ile możemy kredyt wziąć. <laughs>
Dobra. W następnym odcinku będziemy robić ten, te owce, tak?
No, chyba tak.
Jeszcze w dzisiejszym.
Hmm. Jesteśmy bogaci.
No kurwa, no.
<laughs>
Kredyt na czterysta tysięcy. A ja mówię, czego ten debil się tak cieszy?
To co, zakup?
Ale co ty chcesz kupować?
To w następnym odcinku może. Yy, siewnik i tego. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcineczka. Widzowie, trzymajcie się i cześć.